Przyjaciółki i przyjaciele Przewodników Bez Granic. Zwracam się do Was jako Polak, przewodnik i człowiek wierzący w podstawowe przykazanie miłości. Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień i nienawiści sieje spustoszenie psychiczne. Dlatego też my, Przewodnicy Bez Granic, postanawiamy wrócić z długich podróży po świecie do matecznika, niosąc dobrą, pozytywną energię. Polskie powiedzenie mówi: cudze chwalicie, swego nie znacie. Dlatego też my w tym tygodniu będziemy odkrywać stolicę w ważnym momencie historycznym. Zapraszam. Jeszcze Polska nie zginęła.
Dzień dobry, kochani, witajcie z Warszawy, z tej strony Damian, Przewodnicy Bez Granic. E, W tygodniu, kiedy obchodzimy Święto Niepodległości, przewodnicy wracają e, do ojczyzny. E, Nie mogło być inaczej. Warszawa w tym tygodniu zdominuje tematykę Przewodników Bez Granic, a już we wtorek posłuchamy, co i kto śpiewał o naszej stolicy. W środę tradycyjnie spotykamy się na live'ie w ten niepodległościowy wieczór. Porozmawiamy o różnych tematach, o Warszawie, ale nie tylko, bo i o naszej ojczyźnie. W czwartek zobaczymy, co w książkach i w filmie znajdziemy o Warszawie, a w piątek spróbujemy kuchni naszej stolicy i w sobotę będziecie skazani na mnie, bo to ja przejmuję kontrolę nad Instagramem Przewodników Bez Granic. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Do zobaczenia!